Dzisiaj w Ewangelii Jezus Chrystus kieruje do nas bardzo wiele ważnych słów. Mówi nam o tym, że Jego uczniowie nie są z tego świata, bo są córkami, synami Ojca, ale są posłani do świata. Mówi również o tym, że ci, którzy idą za Nim, mogą być pełni radości. O to modli się do Ojca: pełni radości dla nas, dla Jego uczniów. Również zwraca uwagę na to, że jesteśmy uświęceni w prawdzie poprzez Jego śmierć. I całość tej wypowiedzi bardzo mocno skupia się, czy wręcz zmierza do tematu jedności. To jest widać olbrzymie pragnienie Jezusa Chrystusa, aby Jego uczniowie stanowili jedno, na wzór jedności, jaka jest w Trójcy Świętej. Jedność to nic innego jak miłość. W Trójcy Świętej, relacje, które opisują Trójcę Świętą, to miłość, która przejawia się w jedności. My, jako chrześcijanie, jesteśmy posłani do świata, nie będąc tego świata, aby dzielić się miłością, aby pokazywać miłość. Z tego bierze się radość. Wtedy radość może być pełna w życiu. Możemy oczywiście to czynić, dlatego że Jezus oddał za nas swoje życie. To On pierwszy pokazywał. Co to znaczy kochać? Na czym polega jedność?